Rozumiem, że to wszystkich wykończyliśmy.
Absolutna cisza.
Na razie.
No.
To jakiś zombie.
Nie.
Ogólnie to jacyś lekarze z tego szpitala.
To...
Jesteście tak, ty, ty i ty jesteście w środku.
Znaczy ciecie.
Dziewczynka jest na zewnątrz, leży i moknie, tak samo jak ampułki ze strzykawkami. Dwa ciała. Jedno już przestało drgać, drugie jest, ma głowę oddzieloną od korpusu, która poleciała do piwnicy.
Ja jako, że się zawsze
Pos, pos,
Dziewczynkę.
dziewczynką i ampułkami, to idę po dziewczynkę i
posprzątaj.
Dobrze, zabierasz i do środka wchodzicie, tak?
ampułki.
Śmierdzi trupem.
O, śmierdzi trupem, czujecie?
No cóż.
Wydaje mi się, że masz rację.
Że śmierdzi trupem, no nie?
Tak. I może możemy na przykład...
A brzydzicie się, żeby przeszukać trupy? Bo ja trzymam dziewczynkę.
No, brzydzimy się. A ty nie brzydzisz się?
Znaczy pod warunkiem, że są jakoś, mają, ubrani są w coś, co da się przeszukać.
Mają drelichy.
Drelichy, tak. Mhm. Drelichy są takie same jak wasze.
Ja się brzydzę.
Ja bym przeszukał ich.
To przeszukaj.
Dobra, bez przesady przecież.
To połóż dziewczynkę, daj te ampułki na chwilę.
Eee,
Dobrze.
I
tak.
Mhm.
przeszukaj.
Przekazujecie. Mhm.
Przekazałem mu ampułki.
Wykształcenie proszę od ciebie.
Ode mnie?
Mhm. Dziewczynkę też mu przekazałeś, tak?
Tak, tak. Znaczy dziewczynka se leży.
A ja pilnuję, żeby...
Ale w środku, nie na zewnątrz.
A ja się rozglądam, żeby nikt nas nie zaszedł od tyłu.
Tak.
Okej.
Osiem.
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 Nic się nie zbiło.
Posłuchaj.
Nie, czy ja, co ja znalazłem w tej...
Kogo przeszukiwałeś? Którego?
Tego z odpadniętą głową.
Odkopniętą.
Tą, co do piwnicy poleciała, czy rozciapcianą?
Tak.
Tam. Dobrze.
<laughs> Rozciapcianą głową. Tą, co wpadła do piwnicy.
No wiesz.
Trzeba będzie zająć się, panowie, później tą głową, co wpadła do piwnicy.
Prze przesłuchamy ją.
Oglądałem Martwe Zło i to może być...
Przesłuchamy ją.
Znajdujesz portfel w pierwszej kolejności.
Yes! Najlepiej!
Otwierasz go.
No jasne.
Widzisz agent InSpectres.
Nie najlepiej. <laughs>
Do tego masz e, imię, nazwisko, ale nie umiesz nawet go przeczytać.
Jest po, po
Bo po
Jest
szwedzku.
skandynawsku pewnie.
no prawdopodobnie podobne literki do, do tych, które były w książkach.
Ein Jörner Römeren.
E, kolejna rzecz, e, znajdujesz banknot.
Jörn Björnarud.
O.
Hmm.
Hmm. Monopoly.
pięćset złotych piękny kawałek.
pięćset.
pięćset złotych. Mm.
To są ogólnie fundusze InSpectres. O tak to nazwijmy.
pięćset funduszy InSpectres.
Wariacie.
Świetnie.
Mhm.
Nasi tu byli.
No.
Kiedyś.
Znajdujesz też i paczkę z logiem InSpectres, chyba papierosy.
I paczka?
Mhm.
Uuu,
Papier, paczka
I, pa i paczka.
papierosy.
papierosów. Paczka papierosów.
Internetowa paczka.
Nie, paczka papierosów InSpectres.
Dobra. Paczka papierosów InSpectres.
Hmm. <laughs> Tytoń.
Yy, ja nie palę, przekazuję ją od razu tobie.
Mhm. W środku jest też zapalniczka szturmowa.
O, świetnie. Za, napisz sobie, że masz paczkę i papierosów InSpectres.
I napisz zapalniczkę, bo się może przydać później.
Ile tam jest szlugarów?
Standardowo tyle co w paczce.
Za... E.
dwadzieścia.
To jest normalna paczuszka, wiesz, papierosów.
Czyli prze,
Moim zdaniem, panowie,
dwadzieścia.
prze, przez dwie sesje nie będziesz musiał się pytać.
powinniśmy zapalić e, tego zwycięskiego szlugarka.
A ja proponuję sprawdzić po śladach zombiaków, skąd przyszli.
O tak, ja to już.
Najpierw szlugarek.
I najpierw się ubierz.
Jak to się... Nie ma bielizny.
Nie no, ma ten, co go przeszukałeś, ma bieliznę.
Chuja. Nie będę zakładał bielizny po trupie, ty.
Calvin Klein.
Ale po trupie.
Kusisz, diable! Zdejmuję z niego nachy i skarpetki i idę przeprać.
W śniegu. Rzuć, rzuć.
Markowe, naprawdę, markowe rzeczy.
Idę przeprać, nieważne.
Okej.
Zobacz, czy...
No kałuż jest dużo, rynny są, z których cały czas leci.
A woda działa w tym?
Nie znaleźliście żadnego sanitarnego punktu.
Czyli musi być nieopodal, bo gdzieś, gdzieś trzeba korzystać.
Muszę znaleźć kibel.
Jeżeli nie było w budynku,
Wchodzę do krzaczka.
Stary tam musi być w budynku, po prostu nie przeszukaliśmy budynku.
Dobra, zakładaj te nachy.
przeszukaliśmy.
Muszę przeprać. Nawet niech będą mokre, wtedy założę.
Ale i tak się będą przecierać, obcierać.
Na palmie koszuli.
Dobra, rzucam na wykształcenie i szukam wucetu z mydłem.
Okej.
Ale w płynie czy w kostce, bo to też jest ważne.
Nieważne, w kostce też umiem mówić.
Hmm, szanuję. dziesięć i dziewięć.
No.
dziewięć i dziesięć.
Zobaczyłeś plakietkę W C i kierunek pokazujący obejście budynku naokoło.
Wyszedłeś, obszedłeś budynek naokoło i widzisz oddzielną, dobudowaną część. Wchodzisz do środka, widzisz, można to nazwać kibelek, tak, ale bez podłączonej wody. Zlew z umywalką, ze zbiornikiem wody, którą się nalewa fizycznie, nie jest dostarczana z zewnątrz.
Okej, taki kibel.
To masz taką pompę.
Masz rodzaj wygódki, tak, ale możesz tam użyć, ponieważ woda jest.
Nie widzę problemu.
Naciskasz yy, zaworek i woda spływa fizycznie do dołu, do umywalki, którą możesz zatkać.
Super. Piorę. Gacie i skarpetki.
Okej.
Po tym zombiaku.
Okej, masz nawet mydło tam.
Genialnie.
Okej, robisz to w tym czasie. Kruk.
Kruk próbuje odpalić papierosa.
Dobrze, rozpalasz bez problemu, zapalniczka działa.
Mhm.
Ja, tak jak wspomniałem, chcę zobaczyć, z której strony przyszły te zombie, więc tak nie oddalając się zbyt daleko, próbuję, idę po, idę po śladach, z których ewentualnie mogli przyjść.
Mhm.
Żeby po prostu się rozejrzeć, jakiś taki szybki rekonesans.
Wychodzisz, tak jak twój pokój pierwszy, w którym byłeś, był praktycznie na końcu budynku.
Mhm.
Podchodzisz tam, znajdujesz tam auto.
Mhm.
Jest to terenówka.
O.
Jest to terenówka, e, jakiś Land Rover z logiem InSpectres.
Wyśmienicie.
Nissan Patrol.
No, więc <laughs> wracam, wracam się, wracam się do, wracam się,
Nie, nie, nie. A e, zapomniałem ci dać, drzwi są otwarte i mokną.
o, to może najpierw, nie, nie zamknę, bo jeszcze się zatrzasną i, i nie odpalimy w życiu. Wracam się do Kruka, bo on się zna na samochodach i sprawdzimy, czy ten samochód jest w ogóle na chodzie, bo nie wiadomo tak naprawdę, czy, czy w ogóle jest, więc mówię mu o swoim znalezisku, że znalazłem terenówkę za, za budynkiem i że trzeba ją obejrzeć.
No.
Weź tam.
Co ty opowiadasz, stary?
No podejdź, zobaczysz.
Terenówkę w Szwecji?
No, tak.
No to pokaż.
Jak, jakiś Saab albo Scania. No dawaj, tutaj pyk.
Gripen.
Panie, toż to kurna jest legendarny Defender. Tylko że co z tego, jak to pewnie popsute albo wycieki jakieś może będą z tego.
Rzuć na technologię.
Ale
Dobra, zobaczymy, co się z tego da zrobić.
dziesięć. No tak, są wycieki. <laughs>
Nie, pamiętaj... A.
dziesięć.
dziesięć, dziewięć, siedem.
Wykorzystaj to mądrze.
Opowiedz nam, w jakim jest stanie, jaki jest rodzaj paliwa.
Wyśmienity.
Pamiętaj, że to jest dziesięć.
Więc de- Defender jest zazwyczaj w dieslu.
Na gaz.
Natomiast biorąc pod uwagę, że Defendery <laughs> często się psują, natomiast są, znaczy są niezawodne, ale też nie są idealne.
Diesel w gazie. Nie są za...
Wyrzuciłeś...
E, najgorzej będzie go odpalić, ale jak już go odpalimy, to już pójdzie wtedy wszędzie pojedzie, nie? Więc jakby no mówię tak do, do Kikiego, ty mnie popchnij, bo pewnie akumulator nie działa.
A może, może poszukamy kluczyków, bo może ktoś zostawił.
Poczekaj, poczekaj. dziesięć.
No.
Najwyższy wynik możliwy masz.
Tu mówię, dwa przewody trzeba pod, mas, pod tym, pod stacyjką zewrzeć.
A też, też oglądam.
Podchodzisz do stacyjki, widzisz kluczyki w stacyjce.
A, no to nie ma problemu.
No to wyrzucam kluczyki i zbieram dwa kabelki, bo jednak jestem mądrzejszy.
Nie no, tak jak są kable, to przerzucam na zapłon. Mówię tak, mówię do, no tak słabo był chyba akumulator, ale dobra.
Zaświeciły się kontrolki.
Próbujemy.
Mówię, ty w razie czego popchnij mnie, ja wrzucę sobie tutaj jedyneczkę.
Tak, ale najpierw odpal spróbuj na normalności.
Świece, grzanie świec zgasło.
Mhm. No to odpalam i co, pyk, no i
Łeł, łeł.
Bak jest pełen.
no, racja. Już miałem z plaka odpalać, ale <laughs> wszystko poszło idealnie.
Jedyne co to widzisz, że siedzenia, drzwi boczne są zalane.
Eh.
Przez bardzo długi czas był otwarty. Jednak światełko w środku było wyłączone.
To nic,
Nie zjadło akumulatora.
to nic nie przeszkadza akurat w tym samochodzie, bo tam, tam jest wszystko jakieś takie ze Skyu, to wszystko się zetrze.
Tak, ale chodzi o to, że no nasiąknięte wodą.
Mhm. To nie przeszkadza.
Usłyszałeś odpalony silnik samochodu.
Rzuć na
Nie wiesz, co się dzieje.
I co gorsza, gacie się nie chcą doprać.
<laughs>
Mokre gacie, mokry samochód, mokre siedzenie.
Wybiegam ze skarpetkami.
Ostatni kawałek skóry z Calvina Kleina właśnie odpadł. Tej zgniłej skóry.
Jakiejś skóry.
Zombiaka.
A, no to
Może tak.
Czyste są prawie.
świetnie. Majtam nimi i wybiegam zobaczyć na zewnątrz, <laughs> co się dzieje.
W deszczu.
Przeschną.
No widzisz, że oni majstrują przy samochodzie, dziewczynka leży w holu.
Wybiegam.
Bierz dziewczynkę do bagażnika.
I uciekamy.
Nie, najpierw podbiegnę do nich, no nie, i takie... O, ale macie fajnego jepa.
Ja ustawiam w Defenderze grzanie, włączy się za jakieś półtorej godziny pewnie, ale...
Chyba że jest webasto.
Co robicie?
Nie.
Znaleźliśmy samochód.
Furę, transport.
Dobra, to ja pójdę po... Macie strzykawki?
Tak.
No, e?
To ja idę po dziewczynkę, drelichy i buty, które zostawiliśmy w tym. Przywieszam gacie i skarpetki na <laughs> wywieśnik, żeby się grzało.
Okej. Okej.
Przy, przy, ty, mam le...
I idę po dziewczynkę i drelichy i buty.
Mam lepszy pomysł. Przywiąż te gacie do antenki, jak będziemy jechać, szybciej wyschną.
W deszczu.
Ale pada.
Ale będziemy jechać szybko.
Pamiętaj, że to już przetestowaliśmy.
A to jest do Defender, nie będzie jechać.
<laughs>
W sumie racja. Okej.
Czerp doświadczenie z naszego życia.
Dobrze, zapakowaliście się do samochodu.
Tak.
Z dziewczynką?
Tak? Mhm.
Okej.
Z dzieckiem przeznaczenia.
Ale jeszcze nie.
Nie. Jeszcze.
Nie możemy jeszcze odjechać.
Bo nie przeszukaliśmy budynku.
Bo nie, nie przeszukaliśmy drugiego ciała tego. Skoro pierwszy był, pierwszy był
To też bardzo mądre jest.
A, skubany.
agentem, drugi też może być.
Myślałem, że już pominiecie.
Nie, teraz mi się właśnie wymyśliło. Więc niech...
Eee, więc wrzuciłem sa- do samochodu dziewczynkę, wysłuchałem jego mądrych słów i stwierdziłem,
O, to jest to.
Ja też tak stwierdziłem.
kto ma najwięcej wykształcenia z nas? Ja mam tylko dwa.
Mamy po tyle samo. Jesteś remis, idziemy wszyscy.
Nie no, ja bym nie zostawiał dziewczynki. Jak trzeba, to zostanę z nią.
To weź ją?
No dobra, to my idziemy we dwóch.
No to chodźmy, przeszukamy tego drugiego zwłoka.
Samochód działa.
Tak, zaczęłam. Już takie letnie powietrze leci w środku. Przymknę liście, żeby...
No.
No tylko tyle, że siedzenia przednie są mokre, tylne nie. Tylne są suche.
Wycieram skarpetkami.
Dobra.
Okej. Ale dalej w piżamie chodzisz.
Tak.
Dobrze, no.
A to podchodzimy do tych drugich zwłok, które miały rozciapcianą głowę i te robimy to samo. Widzieliśmy, że znalazł portfel.
To.
Ja, skoro wymyśliłem.
Dobrze. Poproszę od ciebie rzut w takim razie. Ile masz?
Dwa na wykształcenie.
Weź bibliotekę!
A wezmę.
Znaczy, nic nie mówiłem.
Nie, to może być yy, ważne. Wezmę bibliotekę, gdyż yy, nie chciałbym w tak ważnym, ważnej chwili dla nas zawieść. Dziewięć.
O!
Posłuchaj, Remington Navy.
Uuu, to pistolet.
Znajdujesz przy zwłokach.
Zapi-
Rewolwer.
No mówię.
zapisuję.
Remix to brzmi jak suszarka do włosów.
dwadzieścia nabojów.
I...
Legitymacja.
U, a dobra, to...
InSpectres.
Nie? Daj mi, daj mi.
Zapisywać to?
Z całym portfelem.
Daj mi legitymację. Będę udawał, że jestem inspektorem.
Dlatego ją zapisuję, że ją biorę. Ale po, cały, cały portfel?
Ale ty jesteś, daj mi.
Por- otwierasz go. W portfelu jest legitymacja.
Tak.
Maksymilian Madowski.
Brzmi po polsku.
Skądś znam to?
<laughs>
Nieważne.
Niby znajome. Patrzysz? Masz podobne...
Na Remingtonie masz wygrawerowany napis Max Mad.
Zupełnie do nikogo.
Boxman.
Jaki łajza, no nie?
Hmm?
Ach, teraz się, no, już wiadomo o co chodzi.
Nie masz pojęcia, o co chodzi.
Wiem, ale S brzmi po polsku i ewidentnie ktoś musiał kochać ten rewolwer, bo skoro jest grawerem.
Ale polsko brzmiące.
Czekaj, ja mam gacie, skarpy, piżamę, co mam jeszcze?
Był mu, prawdop- był mu prawdopodobnie niczym dziewczyna.
Buty.
No i drelich, tak?
Musiał być zajebisty gość.
No to możliwe.
Musi być ktoś. Musi być ktoś naprawdę wyjątkowy.
Jakiś alkoholik.
Biorę to wszystko do kieszeni. Mam dużo miejsca w drelichach.
Mhm.
Nie sprawdziliśmy jednej rzeczy. Czy zombie, czy zombie nie mają uczulenia na śledzie kiszone, które mam w
Całego budynku.
Nie, nie, nie sprawdzajmy tego.
kieszeni? No dobrze.
Co robisz?
Biorę to wszystko do kieszeni.
Mhm.
Jeżeli nie ma nic więcej przy sobie, ten...
Napisałeś amunicję? Bo ci mówiłem, dobrze.
Tak, napisałem, że dwadzieścia naboi do Remingtona.
Mhm. Zamek y, obrotowy, magazynek obrotowy wkłada się pojedynczo każdy nabój.
Tak, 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 tak.
Co robisz?
Chyba wracam do, chyba wracam do chłopaków, skoro tu już właściwie nie mam pomysłu, co można bardziej zepsuć. No i wracam, mówię, chłopaki, drugi był też agentem.
O!
Madowski, Maksymilian.
To musiał być jakiś zajebisty gość.
No, możliwe, albo ciągle papierosy palił.
Pewnie alkoholik.
I, i rewolwer z jego grawerem, więc możliwe, że to nie byle kto.
Pewnie dlatego zgnili. Jezu.
Wziąłeś jego dokumenty?
Tak mam przy sobie.
To dobrze, bo może, może trzeba będzie mu zrobić fajny, tak, pogrzeb.
Poinformować, poinformować rodzinę.
Swoją drogą, kiedyś i my,
Kurczę, właśnie szkoda, bo się okazało, że nie mamy żadnej z naszych, kurczę, broni.
Ja, ma, ja już mam.
kiedyś my możemy tak skończyć, jak ten biedak.
Dzięki. Ja bym jednak wrócił i poszukał jakiejś broni albo czegokolwiek w tym budynku.
Gdzie szukasz?
W tym budynku, najprędzej w kuchni.
Nie ma kuchni. To już jesteś, jesteś pewien, że sprawdziliście wszystkie pomieszczenia.
Kurczę! Czy nic tam nie ma?
Tam nie.
W piwnicy może będzie coś jeszcze.
Ja bym przeszukał samochód w poszukiwaniu broni i innych ciekawych e, e, rzeczy.
No to wykształcenie, wykształcenie poproszę od ciebie.
Pod siedzeniami, bagażnik i inne takie tamy. dwa i dziewięć.
Dziewięć.
Posłuchaj, otworzyłeś bagażnik, znajdujesz duży klucz do kół i siekierę.
O! O!
Fiskarsa.
To biorę Fiskarsa.
Jesteś klucz.
Chcesz klucz do kół?
Bardziej gdyby trzeba było wykręcić koło.
Pamiętaj, że twoje zdolności, jaką jest dodatkowa zdolność, maszynoznawstwo, pozwala ci na korzystanie z dodatkowej kości podczas używania broni tego typu.
No właśnie.
Weź mi klucz.
No dałem ci klucz, no.
Bardzo dziękuję.
Dogadani.
Jeszcze sobie klucz do kół.
Ja jednak Fiskarsa, bo wiesz, moja profesja wycinanie drzew i pierdół. Się trochę wygadałem.
Słuchajcie, co robicie? Ty w tym momencie...
Ja już siedzę z tyłu z dziewczynką.
Wracam, wracam, no, wracam do chłopaków.
No, otwierasz samochód, widzisz, no, yy, siedzi popielnik w sukience do kolan. Niestety wszystko widać, bo jeszcze nie założył bielizny, która dopiero schnie.
Bo się suszy.
<laughs> Rzuć sobie kością na stres.
<laughs> O ty łajzo!
A może mi się, a może mi się... Jedno?
Jedną.
Takie bydle, o matko!
Siedem.
Takie średnio bydle.
No, po prostu skomentowałeś to. Dobrze.
Wydało się.
<laughs> Co robisz?
Ja bym proponował może stąd już się zawijać.
Siadasz za kierownicą, poczułeś wodę pod dupą, bo ma osiągnięte siedzenie.
Kierownica.
Ale drelichy nie przepuszczają wody, panie.
Nie.
Te przepuszczają.
Przepuszczają, no ale cóż, no to...
O, a bo twoje miały dziurę na dupie.
To były specjalnie przedarte w tym miejscu, żeby przepuszczały.
Nie mówiłem, że to nie są najlepszej jakości, bo przedzierane właśnie takie słabe są te drelichy.
Mhm. No nic, no ogrzewanie na full się włączy i może się dojedzie.
Robi się ciepło.
Wjedź, wjedźmy na górę
I wali skarpetami.
Po starymi ludźmi.
i rozejrzyjmy się za cywilizacją.
Ja myślę, że to nie ma cywilizacji, trzeba, trzeba obrać
Cywilizacją.
Cywilizacja.
jakiś kierunek po prostu, może ktoś niech jakiś zdradzi, albo tak jak droga, może znajdziemy jakieś miasteczko. Proponuję po prostu stąd spierdzielać.
Wrzuciłeś jedynkę.
Mhm. Jedziemy.
Ruszyliście. Po chwili coś rozjechałeś.
O, panowie.
Przejechałeś po czymś.
Pamiętam, że w dwa tysiące czwartym roku wszyscy czekali na wydanie Half-Life'a.
Spałeś wtedy pewnie.
Ciekawe, czy wydali Half-Life'a albo inną fajną grę.
Przejechałeś coś, co robisz?
Zatrzymaj się.
Zatrzymuję się i patrzę przez okno.
Coś jeszcze się porusza.
Mówię do Misia, żeby poświecił.
Jakieś niewielkie zwierzę się porusza.
Dobra, cofam.
Znowu po nim przejechałeś.
<laughs> To już dla pewności.
Jedynkę wrzucam i jadę.
Patrzysz, no zając jakiś.
Zając, no.
Ale, ale że, ale zając,
Bierzemy zająca?
Rozpaćkałeś go. Ty, a ja bym uważał, bo jak tam były zombie, to wszędzie indziej mogą też być zombie.
No dobra, to jedynka i jedziemy dalej.
Zjeść zombie... Zo- nie! Trzeba to zbadać.
Nie zjedzą.
Trzeba zbadać, czy nie jest zombie.
z, zwłaszcza, że Defender,
No wygląda na niezgnitego. Czerwona krew sika jest yy, świeże czerwone mięso, wydaje się.
Dobra, bierz zająca.
Jak samica bażanta.
mm.
If you know what I mean.
Więc, ale, ale co robi, co robi, co robi królik na takim,
Ja się brzydzę, ale ty, Janusz, weź go.
Zając.
od, zając na takim odludziu i no gdzieś musi
No co jest w górach, w środku lasu.
Nie ma lasu.
być, no, no to gdzieś musi mieć farma królików, gdzieś musi być.
Nie ma lasu, są góry, no to zając.
No debil, no. <laughs> Wychodzę z samochodu i
Co robicie?
Szukamy farmy królików.
sprawdzam go, czy jest...
No patrzycie, on wyszedł w sukience na deszcz, sprawdza, no świeży, no. Ewidentnie no, nie, nie jest zgniłe to mięso. Ciepłe jeszcze.
Szukamy jakiegoś farmy królików.
Ja i nie, tam... No to po pierwsze zając, tak? Debil to jest zając, dziki zając.
Dziki zając.
No, one nie muszą żyć w lesie, we wrzosach i innych trawach.
Dobra. Bierz zająca i jedziemy.
Bierz napad.
No, dlatego przywi przywią przywiązujemy, przywiązuje...
Nie jest bardzo rozniesiony, tam w kilku miejscach mu kości wyszły już.
O, na dach, bagażnik dachowy go możemy wsadzić, żeby sobie tam
Nie, dobra. No. Żeby skruszał.
Dobrze.
<laughs> wspaniałe mięso.
Przymocowaliście go czymś, coś na pewno jakiś tam sznurek znaleźliście.
Ogólnie to jesteśmy bardzo głodni.
Usz, uszy mu związaliście.
Żeby nie, nie podsłuchiwał.
Do anteny.
Nie, do bagażnika dachowego, no.
Będzie koszerny.
O.
I ruszacie dalej.
Tak.
Przestrzeń. I w tym momencie kończymy. Dziękuję bardzo za sesję.
No.
Dziękujemy.
Chcieliśmy na, na króliku.
Nie wiem, czy ten królik był bardzo znaczący w fabule.
No zależy się właśnie, że
Stary, on się stanie jakimś zombie królikiem. Ja to już czuję, kurde.
może być, no.
Jak był, czekaj, jaki był, był taki horror takim zmutowanym króliku, tylko nie pamiętam, co jadł ludzi.
Był taki wielki królik.
A to nie wiem, ale wystarczy te.
Właśnie nie pamiętam, jak to się
Nie,
Nie martwe zło, tylko ci,
nazywało.
ten, Kermit i coś tam był.
co na, na tym.
Jak?
Te psy, co tam im zmieniali.
Ta animowana bajka była.
Coś. Coś? To? Nie, nie to. Coś.
Kermit?
Think.
Think.